Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Mamy wnioski formalne. Proszę bardzo, pani poseł Katarzyna Kotula, Lewica.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Iza, Justyna, Ania, Agnieszka, Dorota. One wszystkie nie żyją. One wszystkie umarły przez was. One wszystkie umarły, bo wprowadziliście do szpitali swoją ideologię i to wy ponosicie odpowiedzialność za te śmierci. W polskich szpitalach pod opieką lekarzy umierają kobiety, a ci lekarze w tych szpitalach zamiast leczyć i ratować życie kobiet zasłaniają się relikwiami Jana Pawła drugiego i klauzulą sumienia. I to jest wszystko wasza wina, posłów i posłanek Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji, którzy podpisali się pod wnioskiem. I pana, panie prezesie Jarosławie Kaczyński, na którego polityczne zlecenie został wydany ten wyrok. Przestańcie nas zabijać, przestańcie zabijać kobiety. Koniec z klauzulą sumienia, koniec z chorą ideologią, która zabija dzisiaj kobiety. Składam wniosek formalny o włączenie do porządku obrad ustawy ratunkowej Lewicy. Wstańmy i uczcijmy minutą ciszy wszystkie kobiety w ciąży, które umarły w polskich szpitalach.
Dziękuję bardzo, pani poseł. To nie był wniosek formalny. Dziękuję bardzo, pani poseł. Bardzo proszę, pani poseł Barbara Nowacka. Słucham, panie pośle. Panie pośle, nie było wniosku formalnego. Proszę się zapisać do wniosku formalnego. Nie było wniosku, ale nie było wniosku formalnego, więc nie może być wniosku przeciwnego. Pani poseł Barbara Nowacka, Koalicja Obywatelska.
Smutny to obraz parlamentu, w którym posłowie prawicy nie chcą uczcić pamięci kobiet, które umierają w szpitalach. Co wam szkodziło wstać? Czy, jak możecie patrzeć sobie w twarz? To przez was, przez waszą politykę Polki boją się mieć dzieci. Panie Kaczyński, gdzie pan jest? Gdzie pan jest teraz? Premier wychodzi i mówi, że będą nowe wytyczne. Wychodzi minister i mówi, że może się przed tym pochylimy. Przed czym wy się chcecie pochylać? Wy macie natychmiast ratować kobiety, które w polskich szpitalach umierają. Pan Kaczyński już dał swoje wytyczne, tylko wtedy siedział w pierwszym rzędzie i mówił, ważne, żeby się urodziło, nawet zdeformowane. Ochrzcimy i nadamy imię. Jakie imię Dorota nadałaby swojemu dziecku? Jakie imię Justyna nadałaby swojemu dziecku? Jaką pamięć? Chowacie się przed kobietami, chowacie się przed rodzinami, krzyczycie, bo jest wam wstyd.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Oczywiście to nie był wniosek formalny. Proszę bardzo, pan poseł Michał Urbaniak, Konfederacja.
Proszę, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że elity Unii Europejskiej chcą wprowadzenia paktu migracyjnego, który będzie zobowiązywał wszystkie państwa członkowskie do tego, żeby przyjmowały imigrantów. Polski rząd twierdzi, że na pozór sprzeciwia się temu, ale tak naprawdę prowadzi bardzo podobną politykę. W samym tylko dwudziestym drugim roku do Polski wjechało dwieście trzydzieści tysięcy jeden osób z Azji, a pozwoleń pobyt, na pobyt stały w Polsce było pięć razy więcej jeszcze niż za rządów tych, którzy byli proimigranccy, jak Platforma Obywatelska. Z dziewiętnastu tysięcy do osiemdziesięciu sześciu i pół tysiąca. Więc składam wniosek o to, żeby przyszedł tutaj pan premier i przedstawił nam, skąd ta hipokryzja, skąd takie działania, skąd takie słowa, a co w tym wypadku robicie, bo nie robicie nic z tego, o czym mówiliście.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Oczywiście to nie jest wniosek formalny. Pani poseł Joanna Senyszyn, Lewica Demokratyczna, proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W Polsce mamy wyznaniowe, restrykcyjne, nieludzkie prawo antyaborcyjne. Część szpitali i lekarzy idzie dalej niż zapisy ustawy i nie przeprowadza terminacji ciąży nawet wtedy, gdy zagraża życiu lub zdrowiu kobiety. Ostatnia ofiara katolickiego nawiedzenia, Dorota, zmarła w szpitalu w Nowym Targu, w którym od lat nie przeprowadza się aborcji, bo patronem jest J P dwa, a dyrektorem członek antyaborcyjnej partii Ziobry. Wnoszę o przerwę i wezwanie ministra zdrowia, aby wytłumaczył, dlaczego toleruje mordowanie kobiet w imię katolickiej wiary. Dlaczego nie nakaże wyrzucenia relikwii J P dwa, skoro przeszkadzają w uczciwej pracy. Minister chce doprecyzować wytyczne w sprawie aborcji, więc przypominam, że według W H O zdrowie to stan fizycznego, psychicznego i społecznego zadowolenia, a nie tylko brak choroby.
Dziękuję bardzo, pani poseł, ponieważ padł wniosek formalny o przerwę. Pani poseł, wniosek przeciwny, rozumiem.
No.
Bardzo proszę. Pani poseł, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pan poseł Sośnierz z wnioskiem przeciwnym. Pani poseł, dziękuję.
Proszę bardzo.
W Polsce co roku umiera tysiące ofiar błędów lekarskich. Z jakiegoś powodu część tych błędów w imię ideologii niektórzy wybierają jako dobry cel na upolitycznianie. Jest to obrzydliwe żerowanie na ludzkiej tragedii, podciąganie tego. Jesteście obrzydliwymi hienami cmentarnymi, które wycierają sobie gędy, gęby ludzkimi tragediami. Błędy lekarskie nie powod-, nie powin-, Błę-, tu właśnie jest moje sumienie. Są błędy lekarskie i powinno nam być nad tym przykro. I to, że uczciliśmy minutą ciszy ofiary tych błędów lekarskich, to w porządku. Natomiast podciąganie pod to ideologii jest obrzydliwe z waszej strony. Obrzydliwe.
Dziękuję. I pan poseł Artur Dziambor, Wolnościowcy, proszę.
Dobrze. Szanowni Państwo, na poprzednim posiedzeniu Sejmu miała miejsce haniebna sytuacja, w której partia o nazwie Prawo i Sprawiedliwość uchwaliła jawnie niekonstytucyjną ustawę. Tydzień temu miała miejsce jeszcze bardziej haniebna sytuacja, haniebna dla prezydenta Polski i dla doktora prawa, który tę ustawę podpisał. Parę dni później, parę dni później miała miejsce jeszcze bardziej haniebna sytuacja, w której okazało się, że prezydent tę ustawę doczytał. Tymczasem dziś dowiedzieliśmy się parę godzin temu, że dorzuciliście państwo tę nowelizację, którą prezydent, prezydent zaproponował, do dzisiejszych obrad. I chcecie to szybko uchwalić. Szanowni państwo, jak chcecie, to potraficie. Tymczasem ustawa, którą złożyliśmy wcześniej, parę tygodni temu, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, dla ludzi, których chcecie zabić waszymi rządami i waszymi decyzjami, jest złożona i czeka. I ta ustawa nie znalazła się w tych obradach. Przegracie te wybory. Uratujemy tych ludzi przed tym nożem, który trzymacie na ich gardle.
Dziękuję bardzo. To nie był wniosek formalny. Pan Piotr Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość, proszę.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Przed chwilą posłanka z Lewicy, wychodząc tutaj na tę mównicę, powiedziała o kilku imionach osób, które są już świętej pamięci, o ludziach, którzy odeszli z nas z tego świata. Chciałbym się teraz zapytać, chciałbym się teraz zapytać, jak długo w tej Izbie powinniśmy stać i składać hołd osobom zmarłym, które zostały zamordowane. Te bezimienne dziewczynki, bezimienni chłopcy, także obywatele naszego kraju, którzy na przestrzeni dziejów były mordowane za to tylko, że ośmieliły się powiedzieć do świadomości swoich rodziców: mamo, tato, oto jestem. Czy dzisiaj właśnie nie powinniśmy poprzez minutę ciszy, chwilę ciszy uczczeć właśnie tych wszystkich, którzy odeszli, którzy zostali zamordowani przez własnych rodziców?
I dzisiaj chyba trzeba by było podziękować tym wszystkim, którzy powiedzieli dość, dość tego, aby dzieci były mordowane tylko dlatego, że się ośmieliły powiedzieć to do świadomości rodziców i dlatego, że stały się przeciw, że, że też po prostu były w łonie matki, stały się chore.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję. Proszę państwa, na tym zakończyliśmy.
Dziękuję uprzejmie.
Ogłaszam dwie minuty przerwy.